W dzisiejszym materiale brałem udział w misji tylko na helikoptery i wsiadłem za stery K pięćdziesiąt w symulatorze D C S. Naszym zadaniem był atak na lotnisko i zniszczenie obrony przeciwlotniczej wraz z czołgami i innymi zagrożeniami. Dawno nie latałem K pięćdziesiąt, więc stwierdziłem, że to idealna okazja, by przypomnieć sobie, jak się tym lata. Zaczynamy od momentu, jak wrogowie poderwali swojego Kamowa, aby zniszczył nas na lotnisku.
No teraz pytanie, czy to w powietrzu tu co jest, to jest nasz, czy to nie nasz? Czy to jest dalej ten Kamov cholerny?
Атака, берегись. Атака, берегись. Атака, берегись.
Chyba nie nasz i do mnie coś leci znowu.
Атака, берегись.
Dobra, jest Kamov chyba. Mam igły przygotowane. Teraz tylko muszę wlecieć tak, żeby igły go widziały.
Атака, берегись. Атака, берегись. Атака, берегись. Атака, берегись.
Czekaj, targeting mode reset. Pod czym ja to miałem, cholera? Kamov wrogi, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Атака, берегись. Атака, берегись.
Dogfight helikopterami. Gdzie ten cholerny Kamov jest? O, zniszczony, świetnie.
Атака, берегись. Атака, берегись.
Chyba zniszczony. Zniszczony? Tak, zniszczony, dobra. Tutaj widać na stojankach coś jest, tu widać mampady są. Ta, na dachu, jak odległość jedenaście kilometrów.
Атака, берегись.
Już do nas strzelają.
Атака, берегись. Атака, берегись. Атака, берегись.
Mam nadzieję, że to na podczerwień. O, linię. No, widać smugę, no. Te mampadusy trzeba będzie trafić zaraz. Tutaj spróbuję się wstrzelić. Zawrócę trochę.
Атака, берегись.
Chyba do mnie wystrzeliły znowu.
Атака, берегись.
Nie, to nie one. To coś w górę coś leci.
Атака, берегись.
Coś radarowego.
Атака, берегись.
Okej, wybuchło. Muszę te mampadusy dorwać. Jak na razie w sumie nie strzelają do mnie aż tak bardzo, ale będą problematyczne. Okej, gdzie one są? Tutaj są, dobra. Lock. Rifle.
Powinny dostać. Na dachu się urządzili. Ok, jest trafienie. Teraz pytanie, skąd tutaj do mnie strzelało coś? Tam są jakieś te... Dobra, wejdę w zawis, a przynajmniej spróbuję. Spróbuję wejść w zawis i nie spaść przy, przypadkiem. Okej, jesteśmy w zawisie ładnie. Zbyt mocnym nawet. Okej, tak tyle strymujemy. Problem jest właśnie taki, że przez ten deszcz nic tu nie widzę za bardzo. Jest tor. Namierzam go. Rifle. Razie co to będzie trzeba tutaj uciekać. Otworzę sobie okno, żeby lepiej tutaj widzieć. O, przez ten deszcz, no sami widzicie. Okej, tor z głowy. Tu wiem, że gdzieś chyba jeszcze jest Buk. Po mojej prawej, lewej, sorry. Ale wydaje mi się, że jeżeli pod odpowiednim kątem podlecę, to nie będą zagrożeniem. Tutaj jakiś B T R sobie jeździ. Nie chcę też za bardzo w górę wlatywać, bo to są szyłki. O, tu coś jeszcze jest. Tu są wyrzutnie S A dziesięć składowane, widzę. I tu chyba stoi mampad. Stoi? Mi się tylko wyda-, a, stoi mampad, widzę go już teraz. Dobra. Dawaj mi tutaj, lock. Zejdziemy w dół. Rifle.
Атака, берегись.
Właśnie dlatego
Атака, берегись. Атака, берегись. Атака, берегись. Атака, берегись.
wybuchło coś.
Атака, берегись.
Nie wiem, czy to ten mampad, mampad dostał. Chyba oberwał. Staram się tutaj nie wlecieć w drzewa po drodze. Jeszcze tutaj są te, jak mówiłem, szyłki, więc też trzeba będzie uważać nieco. Włączę sobie autoobracanie, żeby mi się helikopter obracał tam, gdzie patrzy szkwał. To bardzo przydatna funkcja. Tutaj gdzieś po tej prawej jest Buk. O, coś, coś tu widzę, dobra. Jest wyrzutnia buka jedna. Rifle. Polecieć tu w, w prawo bardziej, żeby nie zasłoniło nas nic. Ok, jedna wyrzutnia buka z głowy. Jak dobrze kojarzę, to powinny być jeszcze trzy, bo buki przeważnie mają cztery wyrzutnie.
Атака, берегись.
A, z tyłu to dobra, to nasi.
Атака, берегись.
Już się wystraszyłem.
Атака, берегись.
<laughs> Okej, to już nie są nasi.
Атака, берегись.
O, dostaliśmy.
Смотри экран.
Autorotacja. Nie uda się pewnie.
Смотри экран.
O! Kurde, rozbiliśmy się. Dobra, gdzie jest ten cholerny manpad? Muszę go upolować, bo zaraz <laughs> znowu mnie upoluje. Będę miał na pewno takiego farta, że jeszcze raz mnie trafi. A, tak zawsze mam. Okej, tu jest to A T C, czyli tu będzie ten manpad pewnie. Sobie go zlokujemy. To jest chyba to. Stoi manpadzior.
Blokowany, sześć kilometrów, dobra. Rifle. Powoli będziemy zaczynać wchodzić w zawis. Zmniejszać prędkość i wysokość najlepiej. Okej, dostał. To są flary, okej.
Атака, берегись. Атака, берегись.
To on chyba wystrzelił też znowu. Ta, do tego buka chyba tam wali. Zaraz pomogę. Tu jest wyrzutnia. Więc trochę teraz w lewo, żeby tą wyrzutnię dobrze laserem oświetlać. Mam nadzieję, że nie uderzy w drzewo to po drodze. Jeżeli to już nie jest zniszczona wyrzutnia. Nie wiem, nie widzę stąd. A nie, to jest szyłka. Jeszcze lepiej. Dobra, jeszcze raz lokujemy, tylko żeby tutaj w drzewo nie uderzyć. Spróbuję sobie tutaj wejść w zawis tutaj na tej polance, tak jakby. Nie wiem, czy dostała, czy nie trafiłem czasami znowu w tą jej osłonkę śmieszną. Dostała? Chyba nie dostała. Spróbuję wejść w zawis ładnie. Nie wejść w V R S-a przy okazji. Otworzę sobie drzwi, żeby cokolwiek tu widzieć. O, tu jest mój <laughs> rozbity wrak. <laughs> Szybka dalej stoi?
Атака, берегись.
Dalej cholera stoi, no.
Атака.
No nie wiem, zalokuję ją i wystrzelę jeszcze raz. Muszę się przesunąć, bo to poleci na drzewa. Cholera, źle namierzyłem, na drzewa poleci. Chociaż? O, chyba ją trafiłem. Chyba się pali. Ta, pali się. Dobra, czy coś tu jeszcze z buka zostało? Tutaj są te, takie te. Tu jest wyrzutnia zniszczona. Okej, z buka chyba więcej nic tutaj nie ma, żadnych zagrożeń. Włącz sobie autoterno na chwilę. Na razie to mi troszeczkę przeszkadza.
Атака, берегись.
Uuu, coś chyba koło mnie przeleciało.
Атака, берегись.
Nie wiem, czy to P P K czasami nie był. Słyszałem takie, takie coś jak wybuch. A bardziej jak ten. Jak pocisk, który przełamuje barierę dźwięku. I znowu to słyszałem. <laughs> Więc albo do nas strzelają, albo jeszcze dodatkowo P P K do nas puszczają. Czyli nieciekawie się trochę zrobiło. Znowu się trochę wzniosę.
Атака, берегись.
Nasz strzela, dobra.
Атака, береги. Атака, берегись.
Zniszczmy może tego B T R-a sobie jadącego tutaj. Rifle.
No, B T R w sumie ma karabiny i można z tych karabinów pociągnąć. No poza tym chyba O P L żadnej tutaj już nie ma. Tu stoi czołg jedynie jakiś, to sobie na niego strzelimy.
Атака, берегись.
To też nasz. Teraz sobie autotorna mogę z powrotem włączyć w sumie.
Атака, берегись.
Przyda się. Okej, czołg zniszczony. To jest punkt dowodzenia. Jaka to jest odległość? trzy i pół kilometra. To teoretycznie można z działka pociągnąć. Okej, trafiony. Punkt dowodzenia zniszczony. Upewniam się, czy tu żadnych szyłek nie ma.
Атака, берегись. Атака, берегись.
Tu coś z przodu jest.
Атака, берегись. Атака, берегись.
Jakiś mampad. Tu gdzieś stąd widziałem smugę. Tu gdzieś blisko jest jakiś mampad. Tam są czołgi jeszcze. Ale chyba wszystkie już są zniszczone. Nie, ten jest niezniszczony.
Атака, берегись.
I on chyba tutaj do mnie właśnie będzie chciał pruć.
Атака, берегись.
Rifle. Próbuję mu w bok ładnie trafić. Zniszczony. Dobra, gdzie jest ten mampadus cholerny, no? Wniosę się wyżej jeszcze. Wzniesiemy się tutaj nad stojanki. O, coś tu chyba na stojankach stoi. Są czołgi, widzę. I może tutaj gdzieś właśnie jest ten mampad. Jest drugi czołg. Jest mampad, stoi. Rifle. Dobra, teraz już raczej jest zniszczony mampad. Mamy jeszcze cztery pociski przeciw czołgom, to sobie zniszczymy te czołgi tu po kolei. Okej. Tu się trochę przesuniemy w prawo, żeby nie uderzyć w drzewo. Minimalnie. Chyba trafiłem w czołg. Tak, trafiony jest. Dobra, obrony przeciwlotniczej tu żadnej już więcej nie widzę. A przynajmniej nie strzela do mnie nic. Chociaż jeszcze się tu dobrze porozglądamy. Trzeba by na pewno. Okej, nieważne, stoi szyłka. trzy kilometry ode mnie. Rifle. Poukrywane tak tutaj te cele, jak widać. Trzeba z innej strony podlecieć, żeby było je w ogóle widać. I dobra, wygląda na to, że chyba już tutaj nic takich, nic z niebezpiecznych celów tu już nie ma. Ten czołg sobie zniszczymy. A do reszty celów zaraz będziemy walić z działka i z rakiet niekierowanych. Chyba źle wichra wystrzeliłem. No dobra, może spróbuję z działka tutaj. Dobra, teraz będziemy mogli strzelać.
To są jakieś B T R-y.
Атака, берегись. Атака, берегись. Атака, берег...
Dobra, odsunę się, bo strzelają.
Атака, берегись. Атака, берегись.
Dobra, teoretycznie szkwała możemy wyłączyć sobie już.
Атака, берегись. Атака, берегись.
I po prostu wejść tutaj już tylko z rakiet i z działka. Więc dobra, wjeżdżamy na ostro. Dawaj, dawaj. Skręcaj lekko, skręcaj.
Атака, берегись.
O, dostajemy od czołgu.
Атака, берегись. Атака, берегись.
Tam są czołgi w lesie i dużo, dużo ich tam jest w sumie.
Атака, берегись.
Teraz dopiero widzę, jak poleciałem z tej strony.
Атака, берегись. Атака, берегись.
U, ostro dostajemy.
Атака, берегись.
Ostro obrywamy.
Атака, берегись. Смотри экран.
Patriotkan. O, odkaz jakiś mamy. I coś nam uszkodzili. Dobra, zawracamy na ten czołg tutaj. Albo w ogóle na te czołgi w lesie.
Атака, берегись. Атака, берегись. Атака, берегись.
Nie wiem, czemu strzela mi tylko z jednej. Nie wiem, czy czasami <laughs> jednego skrzydła nie utraciliśmy.
Атака, берегись.
U, strzelają do nas.
Атака, берегись. Атака, берегись.
Jak już przelatujemy, to poniszczymy to sobie tutaj.
Атака, берегись.
O, tam jest więcej tych czołgów.
Атака, берегись.
Ale się wpierdzieliłem.
Атака, берегись.
Jeszcze mam flary w razie co, jakby to jakiś manpad był.
Атака, берегись. Атака, берегись.
No, Kamov trochę tych... Trochę tych strzałów może przyjąć. <laughs> O kurde, ostro do nas strzelają, widzę.
Смотри экран. Атака, берегись.
Dobra, uciekamy. Ja mam jeszcze w działku tego. Już końcówka. O, to chyba nasi. Mówię to chyba nasi, bo już mówię, wszystkie praktycznie obrony przeciwlotnicze poniszczyliśmy. Więc raczej jeżeli coś by tutaj strzelało pociskami, no to raczej już tylko nasi. O, tam też ostrzeliwują naszego, widzę. Teraz musimy zakręcić tutaj. O, źle. Nie wiem czemu to mi i tą wystrzeliło.
Атака, берегись. Атака, берегись.
Chyba jakąś awarię mamy. O, Kajowa, siema.
Атака, берегись.
Ja to jeszcze jest wrzutnią buka, widzę.
Атака.
Ej, mamy chyba jakąś awarię, bo nam <laughs> wystrzeliło igłę z jakiegoś powodu. Nie wiem dlaczego. A to jeszcze widzę tą wyrzutnię buka, widziałem jedną. Więc ją sobie zawrócę na szybko i zniszczę, bo ona jeszcze jest dość niebezpieczna dla nas. Ja ją tylko widziałem. Tu ją widziałem chyba.
Атака, берегись.
Jest ona?
Атака, берегись. Атака, берегись.
Ta, jest, jest, jest. Wyrzutnia. Jedna żywa.
Смотри экран.
Okej, nie mam już pocisków w działku. Oj, się właśnie wpierdzieliłem do tych, do czołgów. Za blisko nieco podleciałem. Uciekamy, uciekamy. Ci mnie na pewno już mocno uszkodzili. Dobra, nie no, wracam do bazy. Ka pięćdziesiąt właśnie z tego słynie, że on może nawet bez tego, bez ogona latać. Natomiast my już będziemy się wynosić, tym bardziej, że już nie mamy w ogóle uzbrojenia. I chyba tak jak mówiłem, nie widzę stąd, bo mi zasłania ten, ale chyba nie mamy prawego skrzydła.
Атака. Атак, берегись.
Albo przynajmniej to, co jest na prawym skrzydle, zostało uszkodzone. Tego ja się wynoszę. <laughs> Wylądujemy i się naprawimy. Zgasł nam kurczę H U D. <laughs>